Baran i lew to ognisty duet jak lato w piekle. Oboje chcą rządzić, błyszczeć i oboje mają rację. Baran idzie na żywioł, działa, zanim pomyśli. Lew siądzie na tronie, poprawi koronę, a potem pozwoli, żeby świat go podziwiał. Ale jedno trzeba im przyznać, razem się nie nudzą. Baran popycha lwa do działania, a lew uczy barana, jak robić wrażenie z klasą. Czasem wybucha u nich jak na pokazie fajerwerków, ale na szczęście ogień ich nie spala, tylko podsysa. Ego mają po dwa na głowę, ale i serca oraz lojalność. Nawet po kłótni zrobią dla siebie wszystko. Kiedy przestaną walczyć o to, kto gra pierwsze skrzypce, stworzą związek pełen uczuć i nie do zatrzymania. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz do mnie.